Siemanko mordeczki. Gołębnik prawie skończyłem. Pomalowałem ściany. Daszki dałem nowe. Te są podobne jak tamte, tylko że są te mają większe spady, dlatego e, są fajniejsze. Tamte są bardziej takie płaskie, te są bardziej pod kątem. Ale ogólnie jest. Ogólnie powiem Wam, że się troszkę pozmieniało. Gołębie już sobie widzę półki obierają powoli. Zostało mi pomalować tylko zasuwy. I już mogą sobie tutaj siedzieć. Także koniec. Eee, tak jak mówię, koniec hodowli gołębi krótkodziobych w tamtych warunkach, czyli starych. Tak będzie też tytuł filmu. Teraz mają praktycznie nowy gołębnik. Nie no, tak śmiechem, żartem, ale no różnica jest kolosalna. Pamiętacie, jak były tamte gniazda, a teraz jak to wszystko wygląda. Optycznie może ten gołębnik troszkę się zmniejszył.
Tato, odpalisz kosiarkę, bo chcę tam koło domu skosić. Odpalisz?
Zaraz odpalę.
Czy będziesz ciągle, czy będziesz oglądał? Znaczy nagrywał.
Także mówię, optycznie może to się wszystko pomniejszyło, bo jednak te czterdzieści centymetrów e, wzięło na gniazda, odeszło. No ale półtora metra nam zostało. Tak jak widzicie, ruszt jest nawet już położony. Jest ruszcik na podłodze położony. E, tu jest zabudowane całość, cokół jest dany pod gniazda, piętnastka, żeby tam żadne śmieci ani gołębie nie wchodziły. Ruszcik jest e, dziewiątka, dziewięć centymetrów wysoki. Zabrakło mi tylko tu taki kawałeczek rusztu. Muszę tutaj dokupić jedną tą kratkę i dociąć. Posypane jest pod rusztem, jest posypany lubisan. A lubisan z miętalem, żeby to, to powiem, że fajnie się chodzi po tym ruszcie, nic nie pracuje, jest sztywne. Gołąbki. Gołąbki już sobie o, zaczynają tutaj włazić, jedne, drugie. Widzę motyle tutaj, tu staluchy.
Tam wywrot. Ona jajko zniosła. Muszę to jajko zabrać, podłożyć. Także widzicie, jak to fajnie wyszło wszystko. Mówię, tu tylko tą kratkę muszę dokupić jedną i tam ją dociąć. Bo mogłem to całość przesunąć w tamtą stronę i od tej strony dociąć, ale nie. E, wziąłem, zrobiłem w ten sposób tam. Tak mi było wygodniej, bo i tak jakbym nawet tamto dosunął całość, to i tak bym musiał docinać tamte e, z jakieś pięć centymetrów, a w sumie nie miałoby się to na czym trzymać. To wolę od tej strony dociąć tu, e, tu dać całość, tu tylko dotnę sobie na nowo i będzie gitara, ale powiem Wam, że zadowolona jestem z efektów. Daszki tu jeszcze dwa dałem nad okienkami. Tu przyjdzie pojnik. Będzie wysoko nad oknem. Tam więcej daszków nie będę dawał, z tego względu, że jakbym tu jeszcze dał, na początku tak dałem, ale nie mogłem szuflady wyjąć, więc to musi, musi zostać, tak? A później tutaj za, zamiast tych daszków zamówię sobie regał metrowy na ten, na dwadzieścia cztery stanowiska i włożę sobie tutaj regał i będzie, będzie gucio. Tak się mówię. Myślę, że efekt, efekt końcowy jest fajny. Tam jeszcze są takie przebarwienia, ale też ta farba nie jest do końca sucha. Ja wczoraj to raz malowałem, na dwa razy wczoraj. I dzisiaj jeszcze tak przeciągłem na raz. Nie no. Jak wam się to podoba, dajcie znać. Tutaj dałem na zero, ładnie tym gładkim do tego. Tutaj zostało praktycznie bez luzów. Tu gołąb raczej nogi nie wsadzi. Bardziej zależało mi, żeby tam do ściany, bo one tam więcej chodzą. Tutaj przy oknie będą mniej chodziły, także tutaj myślę, że się nic nie będzie działo. I tak to właśnie wygląda. Wygląda to fajnie. Wszystko jest spoko, ładnie się spasowało. Idę zaraz pościągam tylko te te. Pomaluję. Nie wszystkie może. Pomaluję tutaj chyba. Ee, muszę pomalować i tak na pięć kolorów. Na pięć kolorów chyba to będę musiał pomalować, bo jest pięć regałów. Czyli będzie Będzie to taka przeplatanka trochę. Zrobimy białe, zrobimy jakieś jeszcze. Muszę jeszcze tylko kupić żółtą farbę, bo akurat żółtej farby nie mam. A chciałem właśnie, żeby te zasuwki też były żółte. Żeby to tak kolorystycznie też wyglądało. Gniazd nie będę malował. Zostają tak jak są. Dlatego, że fajnie to kontrast, fajny kontrast jest. No, tu jest wszystko ładne białe, a tu zostaje tak jak jest. Tu tylko mówię, te pomaluję i to wszystko. A żadnych gniazd nie maluję na biało w środku, nic. Zostaje tak wszystko. Wszystko zostaje na szaro, fajnie to wygląda. O, tutaj daszki dokręciłem też. Zrobiłem cztery, pięć sztuk nowych. To też jest bliżej do ściany dane, tak żeby sobie można było spokojnie szufladę wyjąć, bez żadnego problemu. Także powiem Wam, że mega mi się to podoba. No. Chłopak siedzi elegancko. O. Bandyta jest? Jest bandyta. Co? Co? Co bandyto? Bandyta jesteś, nie? Bandyta jesteś. Widzisz, już masz swoje gniazdo i będzie święty spokój. Ona ma ładne łapcie, ta samiczka. Ma tak długie papy. Kał jest w porządku. Gołębie są zdrowe na pewno. Zresztą teraz jeszcze im robię kurację na kokcydiozę. Wszystkim. Może tam gdzieś na filmie Wam pokażę, co to, co ja tam stosuję na to. Już mam takie sprawdzone w sumie swoje tam preparaty, nie kupuję jakichś tam wynalazków. No to każdy mówi, że jest wszystko fajne, że jest dobre, a prawdę mówiąc, ja mam swój sprawdzony lek. I to kupuję od hodowcy, który jest weterynarzem. Ma gołębie, lotuje gołębie, także od niego sobie biorę takie różne rzeczy właśnie na, między innymi na ten, na kokcydiozę, bo naprawdę są skuteczne. Mówię, nic nie leję, wszystko twardy, ładny kał. Także, o mówię, wygląda to fajnie, ta podłoga to naprawdę ruszcik robi robotę.
Jest profesor teraz. Dobra, później dogram Wam jeszcze, jak to będzie wyglądało po lakierowaniu tego. No, czyli tak, mam pomalowane. No, mam cztery kolory, czyli granatowy, siwy, biały, no i oczywiście córka nie odpuściła, różowy musi być. Że nie mam tylko żółtej farby, jutro sobie dokupię żółtą farbę i tamte domaluję na żółto, będzie fajnie to kontrastowało się, ale ogólnie już patrząc po tym wygląda to całkiem, całkiem fajnie. Przeplatanka jest, jeszcze ten żółty kolor przyjdzie. Zrobimy taki mocno żarowiasty. Zrobimy właśnie, mówię, taką mocną, mocną żółtą żaróweczkę i będzie, będzie, będzie ekstra. Zaraz poprzesuwam ramki tak jak mają być docelowo.
Tata, czemu te sale są?
Gdzie szary, kochanie?
To jest kali.
No tak, to jest twój szary, no. A który ty wybierałaś kolor?
E. Co?
Jaki wybierałaś kolor? Co?
E. E.
No jaki wybrałaś kolor? Różowy, nie? No, także tak to widzicie wyszło, a wyszło fajnie. Przyjdzie jeszcze odpowiedni kolorek jeden, będzie gitarka. Dobra, przesunę te te ramki, bo muszę miski powkładać zaraz. No i dobra, ramki przesunięte. Zaraz miski mi przyniosę. Akurat miseczka fajnie wchodzi, jest luz, jest dobrze. Jest nawet bardzo dobrze. Także, no wyszło fajnie. Oczywiście sami ocenicie, czy Wam się to podoba, czy nie podoba. I zobaczymy. Mówię, jutro domaluję jeszcze ten żółty kolor i będzie, będzie, będzie fajnie wyglądało. Na komentarze Wam odpiszę, bo nie miałem jakoś tak czasu chwilowo. No zawsze coś. Także odpiszę Wam na komentarze na pewno. Postaram się dzisiaj. Dobra, idę. Jeszcze muszę tu pojemnik przykręcić. Karmik postawić.
Tata.
No chodź. Także. No to co? Ocencie, jak Wam się to podoba.
Łe.
Nie, no myślę, że całość wygląda naprawdę fajnie. Ogólnie bardzo zimno jest, pogoda jest taka byle jaka. Jak nie pada, to na odwrót, ale, ale robota jest zrobiona. To najważniejsze. O to mi chodziło. Dobra, to by było na tyle. Jutro znowu coś tam nagram. Pokażę Wam, co ja daję na tą kokcydię i tak dalej. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie i życzę Wam dużo zdrówka. Także do następnych filmów. Pozdro.